To już kolejne życzenia nagrywamy dla Was w formie wideo i za każdym razem, kiedy zastanawiam się, co powiedzieć w tych życzeniach, jest to samo. To znaczy przypominam sobie, co wydarzyło się w poszczególnych miesiącach i serce rozpiera wielka wdzięczność za Bożą pomoc i za Twoją pomoc w tych wszystkich dziełach, które udało się zrobić w 2016 roku. Święta Bożego Narodzenia są po to, żeby pokazać nam, jak bardzo Pan Jezus chce się z nami spotkać. Ja chciałbym Tobie życzyć w tych szczególnych dniach, ale też szczególnych nie ze względu na święta, ale też z tego względu, że jest bardzo dużo rzeczy do zrobienia. Każdy z nas ma dużo rzeczy w domu, w pracy, akurat w święta. Chciałem Tobie życzyć, żebyś wygospodarował dużo czasu na spotkanie z Bogiem. No bo wtedy On będzie miał możliwość przyjść do Twojego serca. Życzę Ci, żebyś spotkał się z Bogiem żywym i przytulił się do Niego. Tak po prostu, jak do małego dzieciątka. Ja w sposób szczególny przeżywam tajemnicę Bożego Narodzenia jeszcze z jednego względu. Z takiego względu, że w następnym roku, na początku roku urodzi się nam kolejne dzieciątko, to będzie syn. I też tak bardzo przeżywam tą tajemnicę, kiedy miłość staje się ciałem. I to jest druga rzecz, którą chciałem Tobie życzyć. Takiej świadomości, że miłość, którą masz w głowie i w sercu, powinna stawać się ciałem, powinna mieć bardzo konkretny wyraz, powinna być widoczna dla innych ludzi. Tego Ci życzę, żeby cokolwiek będziesz robić przez święta i w następnym roku, żeby było wyrazem miłości, które będzie widoczne dla innych ludzi. Chciałem też życzyć sobie i Tobie i nam, bo myślę, że wiele nas łączy przez te rzeczy, które wspólnie robimy. Chciałem życzyć takiego autentycznego poszerzania Bożego Królestwa przez te pomysły, które wdrażamy i które realizujemy. Tych pomysłów jest wiele, ja szczerze mówiąc nie mogę się doczekać, aż będziemy je realizować w następnym roku. A teraz stop, czas na odpoczynek, czas na świętowanie i spotkanie z rodziną, z sobą samym i z Bogiem. I jeszcze jedno. Jak będziesz w kościele śpiewać Gloria, kolendę, to proszę pomódl się za nas, bo to jest niezbędny fundament każdego działania. Wszystkiego dobrego, pa!